Zaraz zmienię wiertło na taką końcówkę i porządnie podokręcam moje śrubki. Długo zastanawiałam się, co z tym moim przedsionkiem na zimę. Dołożyłam 4 dodatkowe rurki stalowe. Cześć, witajcie u Kasi. Kasia kempinguje. Od 2 lat mieszka na kółkach, w kamperze albo w przyczepie kempingowej. I ostatnio wielu z Was z troską w głosie pytało mnie, no ale jak ta zima, jak ta zima w przyczepie? No tego się dowiem, bo ostatnia zima była w kamperze w Hiszpanii. W tym roku większość zimy spędzam w przyczepie i dzisiaj pokażę Wam, jak wykonuję dwie prace. To jest zabezpieczenie przedsionka na zimę i założenie fartucha przeciwwiatrowego na moją przyczepę, żeby było komfortowo, bezpiecznie, no i żeby to wszystko nie odfrunęło. Zapraszam na kolejnego vloga. Jeżeli interesuje Cię życie w przyczepie na stałe, na cały etat, znajdziesz tutaj na pewno coś dla siebie. Długo zastanawiałam się, co z tym moim przedsionkiem na zimę. Czy chcę go schować, czy chcę go złożyć, czy go zostawiam. Przedsionek ma wiele plusów, to dodatkowa przestrzeń do życia, to jest mój zewnętrzny salon, no i latem bardzo fajnie tutaj mi się funkcjonuje. Mam tutaj stolik, mam kuchenkę, nawet pies ma swój materac. Jednak jak będzie zimą, czy zimą to po prostu nie odfrunie, czy przedsionek nie zostanie uszkodzony, czy nie zacznie przeciekać. Już pewne wzmocnienia konstrukcji zostały poczynione, pokażę Wam później, ale dzisiaj chcę się zająć tą wodoodpornością i będziemy malować przedsionek preparatem Fabsil, żeby jeszcze wzmocnić tę wodoodporność i żeby upewnić się, że przedsionek nie przecieka po prostu w czasie zimowych deszczy. Także bierzemy się za robotę, póki nie pada. Korzystam ze słonecznej pogody i biorę się za zabezpieczenie przedsionka przed zimą. Przedsionek jest oczywiście wodoodporny do pewnego stopnia i fabrycznie ten materiał jest zabezpieczony przed deszczem, jednak jest już dosyć stary i przed zimą warto dać mu kolejną powłokę wodoodporną. I do tego używam środka Fabsil. Jest to bardzo dobry środek na bazie silikonu, który jest stosowany na namiotach, na przedsionkach, na odzieży i obuwiu turystycznym i ma za zadanie poprawienie tej wodoodporności, podniesienie wodoodporności. Mój przedsionek ma wymiary 5 metrów na 3, więc mam jakieś 15 metrów kwadratowych dachu i wątpię, żeby jedna puszka wystarczyła na ten cały przedsionek. Podejrzewam, że zużyję około 3 na dach, ale to zależy od tego, jak bardzo chłonąć będzie ten materiał, mój preparat. Ten preparat znamy bardzo dobrze tutaj w Milpark i używamy go od lat do zabezpieczenia naszych namiotów Beltents, więc myślę, że jak najbardziej sprawdzi się też na naszym przedsionku.
Jak używamy tego preparatu? Nanosimy go pędzlem, ja będę nanosiła wałkiem, zaraz zobaczycie dlaczego. Nanosimy go dość sowicie na suchą powierzchnię i po jakichś 6 godzinach nasz materiał jest wodoodporny. Jeżeli chcielibyście kupić taki preparat, to podam Wam link w opisie, a w końcowej scenie tego filmu dowiecie się, ile takich puszek zużyłam i czy rzeczywiście 3 wystarczyły na dach. No ale dobra, trzeba, jak to mówią, make hay while sun is shining. Trzeba wspinać się na drabinę i zaczynamy. Zaczynamy robotę. Postanowiłam nakładać mój Fabsil małym wałkiem na takim teleskopowym uchwycie, żeby po prostu móc z tej niskiej drabiny samodzielnie dosięgnąć do wszystkich brzegów mojego przedsionka i po prostu cały dach pomalować tym moim Fabsilem. Jak widzicie, jestem na planie sama, Marek jest w pracy, więc muszę być ostrożna i po prostu nie chcę się połamać przy okazji zabezpieczania tego przedsionka, stąd mała, niewysoka drabina i raczej właśnie wałek na długim wysięgniku, żeby było po prostu bezpiecznie. I właśnie w związku z tym, że muszę się tam wdrapać z tym i z wiadrem, <laughs> chyba zabraknie mi rąk do kamery, więc zostawiam Was na dole i możecie podziwiać mnie z dołu. Powiem Wam, że mój patent działa i rzeczywiście dochodzę tym moim wałeczkiem do samego końca. I zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Chyba nam się uda. Miejmy nadzieję. Jak to wygląda na dachu. Używam takiego małego wałka, żeby mieć jak najmniejsze straty tego preparatu. I zobaczcie, stojąc tutaj, mogę spokojnie dosięgnąć do samego końca mojego przedsionka. Oczywiście mogłabym przestawiać drabinę, ale chyba wolę stać w jednym miejscu i operować moim wałkiem, niż co chwilę się przenosić. I już Wam mówię, dlaczego nie wyczyściłam tego przedsionka najpierw. Po pierwsze, byłby mokry i musiałabym czekać znowu kilka godzin, aż wyschnie. Po drugie, każdy detergent mógłby potencjalnie zniszczyć już tę wodoodporną powłokę, którą tutaj mam. Więc może to nie jest najszybsza metoda tutaj, ale dam radę. Malowanie przedsionka skończone, nie połamałam się, nie spadłam z drabiny i zużyłam tylko jedną jednolitrową puszkę Fabsilu, także jestem bardzo zadowolona. Jestem bardzo ciekawa, czy znacie jeszcze kogoś oprócz mnie, kto na stałe mieszka w przyczepie kempingowej i nie wstydzi się o tym mówić, kto mieszka w przyczepie z wyboru, a nie tylko jeździ na wakacje. Bo na polskim YouTube widzę wiele rodzin, które jeżdżą na urlop, na wakacje z przyczepą kempingową, Nawet na dłuższe wypady i wszyscy robią wow! A nie spotkałam jeszcze nikogo, kto tak jak ja żyje w przyczepie kempingowej na stałe, uwaga, z wyboru. Także dajcie mi znać w komentarzu, czy znacie innych takich szaleńców jak ja i powiedzcie mi, co myślicie o tym pomyśle, żeby ten przedsionek został na zimę. Czy to jest rozsądek, czy głupota? Co wy byście zrobili? Ekstra przestrzeń, ale jednak trochę ryzykowna, bo no, ze szmaty i stalowych rurek, czy jednak bezpieczeństwo mniejszej przestrzeni w przyczepie? Co byście wybrali, z przedsionkiem czy bez? Poza tym, że przedsionek został zabezpieczony przed deszczem, poczyniłam inne przygotowania, a mianowicie dołożyłam 4 dodatkowe rurki stalowe, żeby wzmocnić tutaj konstrukcję, żeby to wszystko było jeszcze bardziej stabilne. I nie martwcie się, nie, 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 to nie jest przymocowane na taśmę klejącą. Ta taśma, ta izolacja zabezpiecza ostre krawędzie tutaj tego mocowania na końcu, żeby po prostu nie przerwało materiału, bo tutaj jest taka końcówka na śrubę po prostu. Nie wiem, jak to fachowo wytłumaczyć, ale tutaj pod spodem są takie dwie obręcze, które po prostu zaciskasz tym motylkiem i jest fajnie, jest bardzo dobrze. Idealnie dołożyłabym takie końcówki, jakie miałam po prostu w przedsionku, w komplecie, w kształcie litery T. Jednak nie mogłam znaleźć takich, chciałam takie dokupić, nie mogłam takich znaleźć ani na eBayu, ani na Amazon, także radzę sobie z tym, co mam. O, luźna, nie powinna być luźna. Widzicie? Będzie trzeba to wszystko posprawdzać. Także pewne przygotowania i udogodnienia już tutaj zostały poczynione. Mamy też jedną osłonę przeciwwiatrową tutaj. Ona jest bardzo ważna na zimę, nie tylko dlatego, że chroni nas przed zimnem, przed takimi podmuchami od spodu, nie wieje nam pod przyczepą. To jest też bardzo ważne, szczególnie kiedy przedsionek jest zostawiony na jesień, na zimę. To jest ważne, żeby ten wiatr nie podniósł nam po prostu przedsionka od dołu. Ponoć zdarzały się przypadki, że w czasie silnego wiatru podmuch powietrza, podmuch wiatru spod przyczepy potrafił unieść i uszkodzić przedsionek. Wyobrażacie to sobie? No takie są realia karawaningu w Anglii. Także jedna osłona już tutaj jest od środka, ale my chcemy dołożyć jeszcze jedną. I właśnie dzisiaj będziemy ją razem montować. Już za chwilę. Tak wygląda ta osłona. To jest osłona, którą dostaliśmy od jednego z naszych gości. I to jest bardzo fajna rzecz. Ona jest na długość całej przyczepy. I uwaga, ma otwory na śledzie, także można ją po prostu przyczepić. Można ją przyśledzić, przyszpilić do ziemi i wtedy nic nam tutaj nie będzie wiuwało, nie będzie szamotana wiatrem, będzie bardzo stabilna. Także ta osłona wystarczy, żeby zasłonić całą tą dolną część przyczepy. Ale najpierw trzeba <laughs> zainstalować railing do niej. Trzeba zainstalować taką prowadnicę, w którą po prostu wsunę Moją osłonę, mój fartuch przeciwwiatrowy. Tak to się nazywa po polsku. Fartuch przeciwwiatrowy, fartuch do przyczepy. Jak widzicie, na przyczepie jest już listwa, ale szczerze mówiąc, to nie wiem, po co ona jest. Być może na jakiś inny typ osłony, o wiele, o wiele mniejszy, ponieważ tutaj w ten otwór absolutnie nie wejdzie moja końcówka od mojego fartucha. To jest po prostu za małe. Można by się pobawić i może to poodginać kombinerkami. Można by też to zdjąć, to nawet próbowałam zdjąć, jednak to też spełzło na niczym i koniec końców po prostu kupiłam ostatnio specjalne takie awning rail, takie prowadnice do przedsionka, do przyczepy albo do kampera. Tak to wygląda. I one są w trzech takich kawałkach po 1,20 m. I można sobie po prostu taką prowadnicę, taką listwę dokupić i zamontować to na kamperze albo na przyczepie kempingowej i dołożyć przedsionek albo taką osłonę przeciwwiatrową, nawet jeżeli Twój kamper lub przyczepa nie są do tego przystosowane. Miałam komplet takich starych prowadnic jeszcze z czasów, kiedy mieliśmy naszego starego kampera, Talbota, bo mieliśmy też do niego dołożyć osłonę. Jednak te trzy prowadnice po 1,20 m były za krótkie, żeby tutaj osłonić mi całą przyczepę i musiałam dokupić jeszcze jedno opakowanie, właściwie tylko dla jednej listwy, bo tyle mi brakowało. Jednak resztę, te dwie pozostałe listwy, które mi zostaną, mam zamiar zainstalować tutaj z przodu przyczepy i tutaj też osłonić to, ale to już nie dzisiaj. Dzisiaj zajmiemy się tym fragmentem. Czas na sprostowanie. To nieprawda, że najlepszym przyjacielem kobiety są brylanty, a może diamenty? Żadne tam klejnoty. Najlepszym przyjacielem kobiety jest prawdziwa, dobra wkrętarka, która może też posłużyć jako mikser. Kto z Was pamięta robienie sernika na zimno z Megatronem? Tutaj właśnie na tym kempingu, na tej miejscówce robiliśmy wtedy sernik i wiertarą żeśmy zrobili sobie trochę bałaganu. Kto z Was to pamięta? No dobra, jeżeli chodzi o montaż tych listew, to jest bardzo fajnie i bardzo prosto, przynajmniej zapowiada się bardzo prosto, bo mają już nawiercone otwory i pod spodem mają taśmę samoprzylepną, także mogę je sobie przykleić na moją przyczepę i później nawiercić otworek wiertełkiem, takim małym, już jest gotowy, a później wkręcę w śruby. I bardzo mi się podoba to, że do moich listew były dołączone właśnie te śrubeczki i wiertła. Za takie trzy listewki zapłaciliśmy 18 funtów, to nie jest najtaniej, ale przynajmniej dostałam dwa maleńkie wiertełka i komplet śrub. Także montaż powinien być łatwy. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce.
Powiem Wam, że właśnie robię dziury w mojej przyczepie i to jest plus posiadania starszej przyczepy, ponieważ wszelkie modyfikacje nie wiążą się z jakimś takim dziwnym namysłem, o, czy ja mogę to zrobić, czy mogę uszkodzić moją przyczepę, czy nie. Potrzebuję otwory, więc je po prostu <laughs> robię, nawiercam. I jeszcze zabezpieczę tutaj wierzch tej listwy silikonem, żeby po prostu woda tutaj mi się nie dostała do środka. To są co prawda bardzo małe dziurki i bardzo małe wiertło. To się wytnie, ale nie chcę po prostu ryzykować tego, że woda mi się dostanie do przyczepy. Ta taśma jednak słabo trzyma, więc dokładam moją i za chwilę będę musiała Was schować niestety do przedsionka, bo zaczyna padać. Ale tutaj mała zapowiedź, moi drodzy, i dziękuję naszym patronom, bo dzięki Wam pod koniec tego roku, przed następną wyprawą, a taką planujemy, będziemy mogli kupić kamerę DJI Osmo Action, która jest wodoodporna. Zima będzie w większości w przyczepie, ale na kilka tygodni wyjeżdżamy i wtedy ta kamera wodoodporna na pewno nam się przyda, ponieważ rzeczywiście nasz zimowy urlop będzie pod znakiem action. Przestało padać, więc wypuściłam Was z przedsionka i mały update. Do tych śrubek były dołączone takie malutkie silikonowe krążki, podkładeczki i ja je tak montuję. Także najpierw przełożyłam tutaj śrubę, później położyłam tę podkładkę silikonową i mam nadzieję, że ona jest właśnie po to, żeby zabezpieczyć wnikanie wody do środka. Tak też poczyniłam z moimi wszystkimi listwami, aczkolwiek nie zrobiłam wszystkich dziur, jakie tutaj mogły być <laughs> zrobione, no bo bez przesady. Na każdą listwę, która ma 1,20 m, jest 2, 4, 6, 8, 10, 12 otworów, 12 śrubek. Ja dałam po 3, 4 na listwę, a nie 12. Czy będę tego żałować? Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Co to za szczekanie? Tu się telewizja robi. Zaraz zmienię wiertło na taką końcówkę i porządnie podokręcam moje śrubki, ponieważ na razie są dokręcone delikatnie śrubokrętem. Wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują na to, że czas na wielki finał, czyli założenie fartucha do przyczepy kempingowej.
Tak to wygląda. Wbijamy śledzie i po robocie. Jestem bardzo zadowolona. Jak widzieliście, te śledzie, które uszykowałam, były za grube. No ale kto ma mieć więcej śledzi niż pracownik kempingu? Oczywiście mamy zapas różnych śledzi, które po prostu tutaj zbieramy, bo nasi goście je czasami zostawiają na miejscówkach. Mam nadzieję, że to podniesie komfort moich herbatek w przedsionku. Jak Wam się podobał ten odcinek, mam nadzieję, że zostaniecie ze mną na dłużej. Zapraszam do oglądania pozostałych moich filmów, a jeżeli polubiliście mnie choć troszeczkę, zapraszam do subskrybowania mojego kanału i pozostania ze mną na dłużej. Trzymajcie się ciepło i już dziś zapraszam Was na kolejny odcinek. A o czym będzie kolejny odcinek? Czas pokaże. Na pewno w zakładce społeczność podzielę się z Wami moimi najnowszymi pomysłami. Pa, pa, pa!
Nie zapomnij zasubskrybować naszego kanału.